Uwaga! Eksperyment numer cztery.
Tam, dam, tam, dam.
Na dole są ochotnicy, którzy zgłosili się do eksperymentu numer cztery. Zobaczymy, czy przeżyją. Uwaga!
Jest jeszcze jeden, bo jest zombie.
Leci!
Ło.
O!
O kurde.
Jo.
Aż tutaj do mnie doleciało.
<laughs> Ej, w ogóle w górę to wyrzuciło.
Ej, to zombie tutaj jest.
Przeżył! Przeżyliśmy! Zombie też! Idźmy go ucałować.
Chodź. Idę go pocałuję.
No nie uwierzycie.
Nie, nie strzelaj w niego, durniu. Czego go zabiliście?
Bo on nas nie kochał najwidoczniej. O kurde.
Kto zginął?
Ile żelaza?
Spójrzcie w górę.
Ło.
To jest prawdziwy Mordor.
Wiecie, jak to z góry wyglądało?
Nie. Jak?
Nie powiesz, nie dowiesz się nigdy.
No on to nagrał, to zobaczymy to. Hej, dobra, wracamy jakoś?
<laughs> Deszcz strzał. Dobra, dziękujemy za oglądanie. Pa, pa.